Witam Was serdecznie na kanale miejskim Grzyby w Nowej Hucie. Dziś pokażę Wam po raz kolejny grzybka nadrewnowego, który już nieraz gościł w naszym kanale, ale wszelkie filmiki były do tej pory nieme. Materiał jest również archiwalny, bo aż z 7 listopada bieżącego roku, ale nie aż taki stary, jakby się mogło wydawać. Błyskoporek promienisty, bo o nim teraz mowa, to grzybek rosnący w dużych skupiskach na drewnie drzew liściastych, zarówno na żywych jak i drewnach, na żywych drzewach, jak i na martwym drewnie. Jest to grzybek jednoroczny, bocznie przyrośnięty do podłoża, o nierównej, lekko pofałdowanej górze owocnika, o kolorze żółtawego u młodych okazów poprzez ciemno-pomarańczowy, brązowy i prawie czarny u starych grzybów. Błyskoporek promienisty to grzyb o drobnych, jasnych porach i ciemnym brązowym miąższu. Błyskoporek to groźny, nawet bardzo groźny pasożyt drzew. W komentarzu albo na końcu filmu umieszczę link do materiału, gdzie widać tego grzyba w innych stadiach rozwoju, także będziecie mogli sobie porównać. Tradycyjnie zapraszam do komentowania, subskrybowania, udostępniania. Także będę się już żegnał. Do zobaczenia gdzieś na trasie. Cześć!